Hej, jestem Leszek.
A ja jestem Ignacy.
Dziś opowiem wam naszą historię. Od dziecka byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Mieszkaliśmy w małej wiosce i nic nadzwyczajnego się tu nie działo. Jedyną rzeczą w wiosce, która się wyróżniała, był stary dwór. Wszyscy mieszkańcy przestrzegali siebie nawzajem, żeby pod żadnym pozorem nie wchodzić do budowli, ponieważ jest nawiedzona. Oczywiście my pewnego dnia postanowiliśmy złamać ten zakaz. I tutaj właśnie zaczyna się nasza historia. Tamtego dnia weszliśmy do środka i zaczęliśmy się rozglądać po posiadłości. Liczyliśmy na to, że znajdziemy jakiś skarb, ponieważ nie było tu nikogo od bardzo długiego czasu. Postanowiliśmy się rozdzielić. Ja poszedłem na górę, Ignacy został na dole. Wszedłem po skrzypiących schodach na samą górę i znalazłem się w korytarzu. W korytarzu były dwie pary drzwi. Jedne były stare, odrapane i brakowało nim klamki. Drugie natomiast były nowe. Wyglądały, jakby ktoś dopiero je przywiózł ze sklepu i zamontował. To było dosyć dziwne, ale postanowiłem otworzyć te nowe drzwi. Kiedy wszedłem do tego pokoju, zaskoczyłem się. Meble wyglądały na dosyć stare, ale jednocześnie też nie wyglądały, jakby je dotknął ząb czasu. Nie było na nich nawet kurzu. W ogóle w całym pokoju wszystko wyglądało tak, jakby ktoś dopiero z niego wyszedł. Wiedziałem, że nikt nie mieszka w tym domu od osiemdziesięciu lat, więc byłem dosyć zdziwiony. Postanowiłem podejść do stolika. Na stoliku wciąż leżał kubek po herbacie. Na biurku zobaczyłem jakieś tabletki. Niewiele myśląc, postanowiłem je zaszyć. Wtedy zobaczyłem, że to jest APAP NOC. W dodatku przeterminowany. Data przydatności do spożycia minęła siedemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Czyli zjadłem osiemdziesięciotrzyletni APAP NOC. W dzień. Nie wiedziałem, co z tym zrobić. Zobaczyłem leżącą na stole książkę. Pomyślałem, że ona może mi wytłumaczyć wszystkie te sprawy. Wiedziałem, że to trochę nieetyczne, żeby czytać czyjeś zapiski, ale stwierdziłem, że jestem zbyt ciekawy tego, co się dzieje tutaj. Postanowiłem je przeczytać. siódmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Portal został ukończony. czwartego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego. Niestety muszę dezaktywować ten portal. Właśnie z portalu wyszła bestia. Bestia zdemolowała mi całe pierwsze piętro. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się ją zamknąć w szafie. Wspaniałą przynętą na nią okazała się być kiełbasa krakowska. Aktualnie siedzi w szafie, a ja szukam jakiegoś sposobu, żeby się jej pozbyć. Postanowiłem przejść się po pokoju. Może ten portal dalej tutaj jest? Był. Ale rzeczywiście był zdezaktywowany. Na portalu zobaczyłem też notatkę. Nie uruchamiać.
Olałem tą notatkę i starałem się przede wszystkim uruchomić ten portal. Potem miałem pójść do Ignacego, żeby mu powiedzieć wszystko i pokazać portal. Nie zamierzałem do niego wchodzić. W pewnym momencie zobaczyłem, że w portalu znajdują się dziury, w które można włożyć jakieś okrągłe przedmioty. Zauważyłem, że Zauważyłem, że w pokoju, w którym byłem poprzednio, znajdowały się jakieś okrągłe zielone kule. Może będą pasować. Szybko pobiegłem do drugiego pokoju. Szybko pobiegłem do pokoju dziennego, wziąłem kulę i włożyłem do pustych otworów. Portal się uruchomił. Wow. Już miałem iść do Ignacego, kiedy zaczęło mnie to wciągać. Zacząłem krzyczeć: ratunku, pomocy, pomocy! Ale portal coraz bardziej mnie wciągał. W końcu mnie wciągnął. Wtedy znalazłem się w bardzo dziwnym miejscu. Nie przypominało żadnego miejsca, które dotąd widziałem. Wszędzie wokół były wieże zbudowane z obsydianu. Podłoże było zbudowane z jakiegoś dziwnego kamienia. Przede wszystkim wszędzie łaziły endermany. Czy ja się znalazłem w endzie? Zapytałem siebie samego. Nie wiedziałem, jak tutaj trafić. Przede wszystkim bałem się smoka. Na razie go nie widziałem, ale wiedziałem, że on tutaj pewnie jest. Ktoś mnie stuknął w ramię. Odwróciłem się i popatrzyłem się na osobę, która mnie stuknęła w ramię. To był Enderman. Jak się popatrzyłem w jego oczy, to od razu zaczął się denerwować i zaczął wydzierać japę najgłośniej jak tylko mógł. Potem się ciągle teleportował jak opętany i zaczął mnie popychać w stronę przepaści. Spadałem i zdawałem sobie sprawę, że to już jest koniec. Ale przeżyłem. W pewnym momencie uderzyłem o coś twardego. Otworzyłem oczy i zobaczyłem, że właśnie leżę na dachu łodzi podwodnej. Zastanawiałem się, co się tutaj dzieje. Skąd się łódź podwodna wzięła w Enderze? Wiedziałem, że się długo nie utrzymam na dachu, tym bardziej, że łódź podwodna strasznie szybko gnała. Dlatego otworzyłem właz i wszedłem do środka. Właśnie znalazłem się na pokładzie ubota. Myślałem, że wszystkie zatopili, ale to nie jest prawda. Jeden został jakimś cudem przetransportowany do Endu. Nie wiem jak, ale stwierdziłem, że postanowiłem sprawdzić, kto prowadzi tego ubota. I jakie było moje zdziwienie, kiedy dowiedziałem się, że ubota prowadzi Karol Dönitz. Kompletnie się tego nie spodziewałem, ale stwierdziłem, że skoro się przeteleportowałem do Kresu, trafiłem na łódź podwodną, to wszystko jest możliwe. Wtedy zobaczyłem, że w kabinie pasażerskiej siedzi Dominik Łupicki. Pierwsze pytanie, jakie mu zadałem, to co on tutaj robi, jak się tu znalazł. Podobno dziadek się tak wkurzył na niego, że wysłał czarodzieja z Trum Trum, żeby wysłał Dominika do Netheru. No ale czarodziej miał za mało many, więc mógł jedynie go wysłać do Endu. Siedzieliśmy tak jakąś godzinę i nic nie mówiliśmy do siebie. W pewnym momencie Dominik zaczął nagrywać vloga. Powiedział, że zaraz sprankuje Karola Dönitza. Powiedziałem, że to jest zły pomysł, bo on jest jedyną osobą, która potrafi prowadzić ubota.
Po chwili usłyszałem, jak Denis wrzeszczy was ist das i łódź zaczęła spadać w dół. Dominik zaczął się śmiać i powiedział it's a prank, bro. Karol jeszcze bardziej się wkurzył, otworzył właz. W międzyczasie zaczęliśmy spadać. Zapytałem się go, kto steruje łodzią, a on powiedział, że nie wie. Spadliśmy na sam dół prosto do Netheru. Na szczęście udało nam się przeżyć. Uboot już nie miał tyle szczęścia. Roztrzaskał się na kawałki. Jako że oglądam fałszywe historie od pierwszego odcinka, zdałem sobie sprawę, że przecież gdzieś tutaj jest portal. Prosto do normalnego świata. Co prawda przeteleportuję się prosto do łazienki Grażyny, ale myślę, że to nie będzie żadnego problemu. Zacząłem iść przed siebie. Powiedziałem Karolowi, żeby zostawił tego ubota i poszedł w drugą stronę. Szedłem tak jakieś pięć, szedłem tak, szedłem tak jakieś trzy kilometry, aż w, szedłem tak jakieś trzy kilometry, aż zobaczyłem w pewnym momencie jakąś grotę. Co to za grota, zastanawiałem się. Postanowiłem, że mogę w niej odpocząć. Kiedy wszedłem dalej, poczułem zapach gruzińskiego chinkali. Zastanawiałem się, skąd się bierze ten cudowny zapach. Wszedłem dalej i znalazłem się w bardzo dobrze wyposażonej kuchni. Wtedy zobaczyłem, kto stoi przy kuchence gazowej. Zdałem, zdałem sobie sprawę, że jestem bardzo blisko portalu. W pewnym momencie ta osoba, która stała przy kuchence gazowej, się odwróciła. To był Józef Stalin. Właśnie stał przy kuchence gazowej i gotował ruskie pierogi, a w drugim garnku gruzińskie chinkali. Kiedy mnie zobaczył, to się zapytał. Zgubiłeś się, towarzyszu? No, zgubiłem się. Taka dosyć dziwna historia była, bo, bo znalazłem się najpierw w Endzie, płynąłem ubotem w powietrzu, a potem znalazłem się tutaj. Byłem zmęczony i pomyślałem, że tutaj mogę odpocząć. Potem się zapytałem Stalina, co on tutaj robi. Odpowiedział na to w ten sposób. Od jakiegoś czasu, nie wiem dlaczego, ale bardzo dużo osób chce przychodzić do mojej groty, żeby ze mną zjeść obiad. Co więcej, są skłonni za to zapłacić. I to nie mało. Postanowiłem otworzyć tutaj restaurację rosyjsko-gruzińską. Naprawdę, nigdy nie miałem takiego ruchu. Powiem szczerze, trafiłem na żyłę złota. Poże- pożegnałem się z Józkiem i poszedłem dalej prosto przed siebie. Jednocześnie też napisałem na Messengerze do Denisa, żeby wracał. Poszedłem przed siebie jakieś pół kilometra i rzeczywiście zobaczyłem portal. Wszedłem do niego i znalazłem się w łazience. Wiedziałem, że to dosyć dziwne będzie, jak obca osoba wyjdzie z czyjejś łazienki, dlatego wyszedłem oknem. Poszedłem w stronę mojego domu. Zdałem sobie sprawę, że nie wiem, gdzie jest Ignacy. Pamiętam, że rozdzieliliśmy się w starej posiadłości. Już więcej się nie widzieliśmy. Miejmy nadzieję, że gdziekolwiek jest, nie jest w niebezpieczeństwie.